Osiemnastego marca dwa tysiące szesnastego roku w Elektronicznych Zakładach Naukowych we Wrocławiu przy ulicy Braniborskiej pięćdziesiąt siedem odbyło się coroczne święto szkoły. Z okazji tej dla uczniów zorganizowane zostały różnego rodzaju imprezy, takie jak konkurs wiedzy ogólnej dla klas pierwszych, forum zawodowe, turniej sieciowy oraz konferencja historyczna dla klas czwartych.
Pomysł zrodził się po prostu z braku godzin, z pewnego deficytu. Mamy temat, mamy blok tematyczny wojna i wojskowość i dlatego y, chcieliśmy przedstawić tutaj uczniom czwartych klas wybrane tematy, te brakujące. To jest jedyny powód, który, dla którego tutaj dzisiaj jesteśmy. Ale chcieliśmy, żeby to odbyło się w bardzo atrakcyjnej formie, dlatego były dwa wykłady i teraz jest ten film.
Drugim tradycyjnym wydarzeniem były dni otwarte, w których udział wzięli gimnazjaliści z Wrocławia i okolic.
Dlaczego gimnazjaliści powinni wybrać akurat E Z N? Po pierwsze dlatego, że my lubimy swoich uczniów. Ja bardzo lubię swoich uczniów. Większość naszych nauczycieli bardzo ich lubi. Atmosferę, którą, atmosfera, którą tworzymy, jest atmosferą przyjazną i, i sprzyjającą nauce i rozwojowi ogólnemu.
Ja jestem. A on silny facet, nie? Nie ma tak nie być. Proszę. Chciałam siłą, a ty robisz wszystko, żeby ręka nie opuściła się. No, mocno. Bierzesz telefon. Tak, teraz bierzesz telefon i przykładasz tu. Tak? I robisz to samo. Nie pozwalasz, żebym ja opuściła twoją rękę.
Ej, a teraz zabierz telefon.
Okej, to ja mam tłumaczyć? Nie. To jest tak, że pomiędzy oczkami siatki, która jest nałożona na butelce, tworzy się napięcie powierzchniowe. I nad, nad tą powierzchnią cząsteczki cieczy przyciągają inne cząsteczki cieczy.
Na pewno nauczyciele, którzy tutaj są, są podchodzą do ucznia, jakby to ująć, dobrze.
Myślę, że sala fizyczna, ogólnie fizyka, wysoki poziom. Dobrze wyglądało.